Cześć, witam Was u mnie na kanale. Jestem znowuż z Wami, nagrywam dla Was kolejny filmik, mam nadzieję, że Was zainteresuje. Ostatnie dni były dla mnie bardzo ciężkie, bo się rozchorowałam, co w moim przypadku zdarza się naprawdę bardzo rzadko. Także no, 2 dni miałam wycięte z życiorysu, no, czułam się naprawdę kiepsko, miałam wysoką gorączkę, co w ogóle jest u mnie bardzo rzadko spotykane. Okropny ból gardła, no, było mi mega ciężko. Wiecie, jak to jest przy małym dziecku, niestety niektóre rzeczy i tak, i tak trzeba zrobić, mimo że jest się chorym. Także no, musiałam karmić, no bo Vincent jest na piersi, także musiałam podawać tą pierś. Resztę obowiązków przejęła rodzina, <laughs> także to było super. Tak mogłam się troszeczkę przynajmniej wyspać, wyleżeć, wyleniuchować. No i dzisiaj jestem z Wami. Wróciłam wreszcie do świata <laughs> żywych. Wróciła mi energia, jestem ze zdwojoną siłą znowu tutaj. Także dzisiaj postanowiłam, że dla Was nagram filmik o rozszerzaniu diety, bo jesteśmy już na etapie wprowadzania takimi małymi kroczkami diety. Zamówiłam nowe gadżety do rozszerzania diety. Chciałam te paczki rozpakować z Wami i pokazać Wam, co zamówiłam, co o tym sądzę, jak to się u nas sprawdza. Przetestuję to z Vincentem, także zapraszam. Vincent śpi, więc korzystam z okazji, pokazuję Wam, co do mnie przyszło. Otwieram pierwszą paczkę i zaraz zobaczymy, jak to wygląda. O, to są, moi drodzy, takie łyżeczki początkowe do rozszerzania diety. No, zaraz je zobaczymy. Zależało mi na tym, żeby właśnie łyżeczki były płaskie, żeby Vincent mógł sobie sam ściągać jedzenie z łyżeczki. To takie bardziej wygięte. Dziecko nie potrafi tego jeszcze, także one powinny być mega płaskie. Zaraz zobaczymy. No, są fajne. Są bardzo fajne. Są w różnych kolorach, są właśnie płaskie. Tutaj tak fajnie są spłaszczone przy brzegu. Także myślę, że będzie się fajnie nimi jadło. Chyba będę z nich zadowolona.
Zobaczymy, ile tych łyżeczek tutaj jest. A trochę ich jest. Tak, łyżeczek jest dokładnie w pudełeczku 5. W różnych kolorach, także będą na pewno atrakcyjne dla dziecka. Jedną łyżeczkę dostanie Vincent do rączki, drugą będę go może dokarmiać. No, bardzo fajne, leciutkie, fajne takie do chwycenia. Myślę, że fajny zakup, ale sprawdzimy. To są takie łyżeczki, możecie sobie wyszukać, nie jest to żadna reklama. Jeśli jesteście ciekawi, to sobie możecie zajrzeć. Otwieram kolejną przesyłkę, jestem mega ciekawa. Jest to talerzyk. Talerzyk do rozszerzania diety. Oczywiście można dziecku podać jedzenie na zwykłym talerzyku, ale mi zależało na tym, aby talerzyk miał funkcję przystawki, takie, był z funkcją przystawki, żeby się przyklejał do blatu. Także ta funkcja tutaj jest. Taki jakby kauczuk, nie kauczuk, czy no takie coś gumowego, co rzekomo powinno się fajnie przysysać do blatu, tak żeby dziecko nie mogło zrzucić tej miseczki. Chciałam zakupić taką samą miseczkę, ale tutaj z przegródkami, z przegródkami na chyba 3 przegródki na różne takie, żeby można było sobie to różnie jedzenie oddzielić, ale niestety były niedostępne, więc zamówiłam taką i stwierdziłam, że i tak dla dziecka to jest w zasadzie bez różnicy. Ta miseczka to jest właśnie ta miseczka. Jest to ta miseczka, podobno jest bardzo fajna, bardzo zachwalana przez mamy inne, dlatego ją też zamówiłam, nie kupowałam w ciemno. No i zobaczymy, czy będę również zadowolona, czy się fajnie u nas sprawdzi. Póki co no fajna jakość wykonania, przystawka podobno bardzo mocno trzyma. No wszystko się okaże właśnie w praktyce. Będziemy dzisiaj testować. Chciałam Wam jeszcze pokazać, jaki bidon zamówiłam dla Vincenta. To jest ten bidon. <laughs> Ten bidon jest dlatego fajny, ponieważ jak dziecko na przykład obraca i trzęsie takim bidonem, to nie wylatuje z niego woda. Także to jest świetna sprawa.
Jest naprawdę już kilka dni testujemy ten bidon i faktycznie tak jest. Vincent bardzo szybko załapał, już umie pić ze słomeczki. Podaję tylko i wyłącznie wodę, nic innego i z tej butelki też nie będę nic innego podawać, bo chcę, żeby pił właśnie wodę, ewentualnie jakieś tam soki świeżo wyciskane, to będziemy podawać w kubeczku. Zakupię jeszcze kubeczek. Za chwileczkę rozpakujemy również krzesełko do karmienia. No i no to by było na tyle tych gadżetów. Jest to nasze trzecie dziecko, więc nie szalejemy z zakupami. Staram się podchodzić tutaj rozsądnie i też minimalistycznie do tematu. Zamawiam tylko to, co niezbędne. Wiem, że przy takim małym dziecku wszystko później okazuje się nieprzydatne w większości. Dziecko i tak chce jeść później tym, co dorośli i w zasadzie też bym chciała, żeby Vincent też zaczął jeść normalnymi sztućcami i z normalnego talerzyka. Także na chwilę obecną nic więcej nie zamawiam, śliniaczki mam. No i to wystarczy do rozszerzenia. Uważam, że to wystarczy do rozszerzania diety. Oczywiście najzdrowszym jest, żeby dziecko od razu zaczęło pić z kubeczka i będę do tego dążyć, będę chciała go nauczyć pić z kubka, ale picie ze słomki jest również bardzo dobre dla układu tutaj mowy, więc będziemy też na pewno taką butelkę zabierać gdzieś w trasy, czy też w domu, jak będzie chciał się napić, to będzie też mógł z niej skorzystać. Wypakowałam już wszystkie elementy krzesełka, teraz biorę się za skręcanie. Pewnie bym dała radę, ale nie będę się męczyć, poproszę o to męża. Także krzesełko zaraz wróci skręcone. Wracam, upocona strasznie, <laughs> składałam to krzesełko naprawdę chyba z godzinę. Nie, żarcik. Mąż ładnie złożył, dzieci pomogły, także krzesełko jest złożone. Zobaczcie sami. Optycznie krzesełko wygląda mega. Jest to krzesełko drewniane, rozwojowe, dopasowane do rozwoju dziecka. Można je później dostawić do stołu, także naprawdę na kilka dobrych lat krzesełko. Teraz sprawdzimy, jak Vincent się w nim czuje. Vincent jeszcze nie siedział w tym krzesełku, także będzie to jego pierwsza próba.
W związku z tym, że Vincent jeszcze nie siedzi, <laughs> chyba się podoba. Położę mu z tyłu pleców taki zwinięty ręcznik, który mu pomoże prawidłowo siedzieć. To jest ten ręcznik. Umieszczę go za plecami. O, super, chyba Ci się podoba, co? Ajajajaj. Świetnie. Oj, chyba mu się podoba. <laughs> Zaraz spróbujemy chyba mój pierwszy posiłek z talerzyka, co? Tego, który zakupiłam. Dobra, dostawiam krzesełko do stołu i pokażę Wam, jak podam pierwszy posiłek z talerzyka i z łyżeczki dla Vincenta. Vincent siedzi już przy stoliku, ma założony silniaczek. Tak. Fajne jest to krzesełko pod tym względem, że można je właśnie dosunąć do stołu, także on może z nami spożywać posiłki. I dzisiaj spróbuję mu podać dynię. To jest taka, właśnie ta silikonowa taka część od tego talerzyka, ona jest odkręcana, więc ją przyczepię do stolika. Na talerzyku jest dzisiaj dynia. Część dyni zaraz rozgniotę widelcem, a część zostawię mu w kawałku i zobaczymy. Jeszcze dyni nie próbował. Poczekaj, synuś. Spróbuję przykręcić to. O, łatwo się przyczepiło. Tutaj masz łyżeczkę, proszę. Am. Ta dynia jest naprawdę mięciusieńka, także on się na pewno nią nie zadławi. Jest bardzo miękka, może sobie... No zobaczcie, jaką on ma frajdę, jak mu pasuje ta łyżeczka, jak fajnie próbuje to jedzonko, nie? Chyba dynia mu posmakowała. Spróbuj. Am. Ach, nie przyczepiłam tego jednak. O, teraz chyba jest dopiero przyczepiony ten talerzyk. Mhm. Usiądę koło Vincenta i będę mu chyba podawać drugą łyżeczką też dynię do buźki. Póki co on chyba testuje właśnie łyżeczkę. <laughs> Zobacz. Winiu, Vincent, spróbuj.
No, dałam mu teraz kawałek. Zobaczymy, jak sobie poradzi właśnie z tym kawałkiem większym. No widać, że ma frajdę. O, proszę, twoja łyżeczka. O. Widać, że ma frajdę, bawi się tym jedzeniem i o to na początku chodzi. Nie skupiam się jakoś na tym, żeby on wyjątkowo się najadł, ale właśnie, żeby sobie popróbował, żeby zobaczył, jak to jest, jak to wszystko smakuje, jak się je łyżeczką, jak się je rączką. Popróbował różnych konsystencji. O, jeszcze nie może sobie sam trafić do buźki chyba. O, szuka tej dyni, proszę. Zobacz, tu zobacz do rączki. Masz. Masz. Możesz sobie ją sam włożyć do buziaka. Mamy dzień drugi rozszerzania diety. Winiu jest przygotowany, <laughs> zadowolony, bo wie, że coś się będzie fajnego działo. A dzisiaj spróbujemy zjeść batata. Właśnie odgrzewam batata, bo sobie go już wczoraj przygotowałam na parze razem z dynią. Tak, dynia smakowała. <laughs> Dynia Winiowi bardzo smakowała. A dzisiaj zobaczymy, czy smakuje batat. Batat się odgrzewa. Dzisiaj byłam troszeczkę mądrzejsza. Założyłam mu taki śliniak z długim rękawem, bo po wczorajszym posiłku Vincent był cały do przebrania. Wszystkie ciuszki były brudne, ubrudzone od dyni. Mimo że miał śliniaczek i wpadały tutaj do tego śliniaczka części dyni, to jednak takie małe dziecko i tak ubrudzi sobie rękawki, także warto jest o tym wcześniej pomyśleć, żeby się nie stresować, że ciuszki trzeba będzie dopierać. Założyłam mu dzisiaj ten śliniaczek, a jeszcze za chwileczkę założę mu właśnie ten, który miał wczoraj. No bo fajnie się sprawdził i wpadały tam te części jedzenia. Ojojoj, chodź założymy. Taki śliniaczek dostaliśmy w prezencie, ale on jest chyba dostępny w Ikei, z tego co wiem. Można się w niego zaopatrzyć. Tak, a tu już się interesuje, gdzie jest twój talerzyk, prawda? Gdzie jest twój talerzyk? Gdzie jest twoje jedzonko? No okej, podaję jedzonko. Mamy batata. Zaraz go troszeczkę rozgniotę. Jest również bardzo mięciutki. O, pojawił się uśmiech na twarzy. Jest bardzo miękki. Muszę tą miseczkę przymocować. O, chyba już jest zainteresowanie jedzą. Oj, paluszka przycięłam. Oj, oj, oj. Zobacz, co tu masz? Proszę. Chcesz łyżeczkę?
Chcesz łyżeczkę znowuż? O, podoba się, nie? A chodź, pokażę, jak się na łyżeczkę nakłada. Spróbujesz może, czy to lubisz teraz batatkę. No, próbuj. No i fajnie, ściągnął sobie sam z łyżeczki. Łyżeczki są płaściutkie, fajnie się z nich ściąga. Smakuje. To muszę Ci chyba podłożyć jeszcze bardziej. No, zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie z batatem. Jestem ciekawa. Daję mu specjalnie w kawałkach, żeby zobaczyć, jak idzie jego przeżuwanie. W sensie, czy umie sobie to fajnie rozgnieść. No, ale chyba fajnie idzie. Batata przygotowałam wczoraj na parze, a dzisiaj wyjęłam z lodówki i włożyłam na chwileczkę do ciepłej wody, dosłownie na chwilkę, żeby leciutko się zagrzał. O, o. No jak? Spróbuj. <laughs> Spróbuj, kochanie. Fajnie smakuje. O, największa zabawa, najlepsza zabawa. Tu sobie próbuj, zobacz. Oj, łyżeczka spadła. Podniesiemy. Tak. No, masz do rączki, może ci nałożę tutaj. Spróbuj sam. Zobacz, masz tu jedzenie. O! To jeszcze chyba nie ten moment. No. O. No i znowu spadła. Albo ty je zrzucasz, co? <laughs> Jeszcze? Może spróbujemy teraz trochę rozgnieść. Zobaczymy, jak to będzie zrozgniecione. Może ci będzie bardziej smakował. Próbuj.
No jest zabawa jedzeniem, już sobie rączką rozgniata, więc jest dobrze. O, no coś tam. Proszę bardzo, kolego. Kolego Wincencie. Kolego Wincencie. Jest ładnie. No. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Vincent często bierze sobie te środkowe te palce do ust i trzyma je sobie w buzi. Jak jest głodny, to ciągnie, myśli, że może mleko z nich poleci. <laughs> Jak zasypia, to też sobie wkłada. No, proszę. I zawsze są to te dwa palce. No, co tu jest ciekawego? Nie chcesz już jeść? Proszę bardzo. Tak, masz troszkę za dużo, nie? O. Gniecie sobie rączką batata. Jakaś dynia lepiej ci wczoraj wchodziła, widzę. Albo nie jesteś po prostu głodny. No, nie chcesz? No to może da mu się napić wody. Proszę bardzo, chcesz się napić? Dobra. Napiłeś się? To może znowu zjesz teraz. No, my tu będziemy dalej się próbować troszeczkę pokarmić, ale widzę, że chyba dzisiaj Vincent nie ma ochoty zbytniej na to jedzenie. Także pewnie za chwileczkę skończymy. Jutro wprowadzimy znowuż coś nowego i to też Wam pokażę. Dzisiaj mamy dzień trzeci rozszerzania diety. Vincent bawi się na macie, już wstał i czeka, aż mu przygotuję coś do jedzenia. Pomyślałam, że dzisiaj przygotuję mu kalarepkę na parze. Kalarepa też jest bardzo wartościowym warzywem i fajnie smakuje po obróbce cieplnej.
Także przygotuję mu tą kalarepkę na parze. Dzisiaj spróbuję jej pierwszy raz. Tak sobie pomyślałam, że dzisiaj dołączę też do warzyw odrobinę oliwy z oliwek. Poleję ją delikatnie oliwą z oliwek, a już jutro przy kolejnym rozszerzaniu diety posypię chyba też te warzywa sezamem lub czarnuszką, a może tym i tym, ale chyba nie będę dwóch naraz stosować. Także posypię pewnie sezamem, a kolejnym razem czarnuszką. No i będę powoli chyba się zastanawiała, żeby wprowadzić też jakieś owoce, bo na razie dostaję tylko jeden posiłek dodatkowy, a tak myślałam, żeby już zacząć wprowadzać może dwa posiłki dodatkowe, jeden rano, drugi właśnie jak wstanie, tak koło południa, około 13, 14, w zależności jak wstanie. No ale dzisiaj jeszcze póki co ta kalarepa. No i może jeszcze dołożę dynię, bo w sumie dynia mu bardzo smakowała, więc przygotuję chyba też na wszelki wypadek dynię. Z tym batatem to było tak, on nie chciał go chyba jeść dlatego, bo wyżynały mu się, jedynka mu się wyżynała i dwójka. I zaobserwowałam, że miał strasznie zaczerwienione te miejsca i w ogóle tego dnia był strasznie marudny, nie mógł zasnąć, więc myślę, powiązałam to z ząbkowaniem. Dzisiaj już jest znacznie lepiej, ten ząb się przebił, widziałam na poduszce, no nie na poduszce, bo poduszki nie stosujemy, ale na prześcieradle i na tym ochraniaczu do łóżeczka było trochę krwi i to właśnie była ta krew z tego ząbka, który się wyrzynał. No i dzisiaj już myślę, że apetyt będzie Vincentowi sprzyjał. Jest taka trochę twarda, więc no nie jest taka po prostu jak dynia, dynia się rozpada. Więc tą kalarepkę rozgniotę trochę widelcem, no bo będzie to taka chyba lepsza opcja, żeby w ogóle je spróbował.
Dobra, zobaczę. Zobaczę po prostu, jak Vincent będzie się zachowywał przy jedzeniu. Polewam to odrobiną oliwy z oliwek. Taką małą łyżeczkę. O, łyżeczka oliwy z oliwek. I jeszcze właśnie. I jeszcze jedna rzecz. Mianowicie sezam. Posypuję to sezamem. Nie solę, nie przyprawiam. Jeszcze ręcznik za plecy. I będziemy startować z jedzonkiem. Proszę bardzo, kolego, tutaj twoja łyżeczka. No to próbujemy, jak kalarepka. Proszę bardzo, kolego. Nieniu. O, a on już rączką sobie wziął chyba dynię. No, lubisz to? Próbuj. Czy ci smakuje? Jak smak? Jest to frajda. <laughs> Jest to frajda z tej rozszerzania diety, mamy zabawę, nie? Powiem szczerze, że przy <laughs> dwójce starszych dzieci nie stosowałam metody BLW przy rozszerzaniu. Rozpoczynałam od słoiczków z Vincentem. Robię to trochę inaczej, bo też mam większe doświadczenie i też wiedzę na ten temat większą. A Miku? No, on sobie gryzie tą łyżeczkę. No, widzę, że on po prostu nie jest już zainteresowany jedzeniem. Będziemy kończyć, myć buzię, rączki i sprzątać. Jeśli Wam się podobało, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę. Jeśli taka tematyka Was interesuje, to podzielcie się ze mną tym w komentarzu. Na pewno jeszcze będziemy nagrywać odnośnie rozszerzania diety, bo nie samymi warzywami człowiek żyje. Niedługo wprowadzimy inne produkty poza warzywami. Także bądźcie z nami.